Cześć, siemanko, z tej strony Klawisz, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Próbowałem już dzisiaj nagrywać Brawl Stars, ale dźwięk był za głośno. Się nie nagrało. Jesteśmy dzisiaj w Robloxie oczywiście. Wiem, że niektórzy nie lubią Robloxa. Tacy jak Leonek Pro i ktoś tam. O! Napiszcie w komentarzach może, napiszcie
A o szczegółach kolejnych ataków na prezesa Orlenu Daniela Obajtka już teraz opowie Państwu Miłosz Kłeczek, który jest w Sejmie.
małpa albo Leonek Pro, albo małpa ktoś tam.
Miłoszu, witaj, dzień dobry, zamieniam się w słuch.
Dzień dobry, Miło mi. Trzeba tutaj powiązać wiele faktów. Po pierwsze, umacnianie pozycji spółki PKN Orlenu na polskim i na międzynarodowym rynku.
Mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba. Mogłem odrzucić w sumie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba.
W ostatnim czasie doszło do wielu przejęć, wielu bardzo poważnych nabyć po stronie właśnie spółki PKN Orlen.
Zostawcie lajka, suba i dzwoneczek, by wam przychodziły powiadomienia.
Przypomnę, spółka Energa, a później spółka Ruch.
Jeżeli tego nie zrobicie, to przyjdę po was w nocy i was będę nawiedzał codziennie.
Bardzo szeroka, rozbudowana koncepcja budowy Orlen w ruchu, czyli koncepcja, gdzie właśnie w punktach sprzedaży prasy będą również świadczone usługi gastronomiczne.
Ha, ha, ha. Broni. Pyk. Tutaj lecę.
Z kolei najbardziej kontrowersyjna i najbardziej pod ostrzałem też medialnym i opozycji było nabycie Polskiej Grupy Prasy, czyli przejęcie kilkudziesięciu tytułów prasowych, lokalnych, regionalnych oraz kilkuset witryn internetowych o wielomilionowych odsłonach.
I obym ja był chociaż raz na odcinkiem. Nie będę. <clears throat> Jane the Killer? Spoko, Jane jest brzydki dla mnie, nie wiem co.
To jest bardzo ważne przedsięwzięcie, to musiało naruszyć bardzo wiele interesów, grup interesów.
<clears throat> Ja mam Slendermana, nie wiem czemu tam ktoś już jest zabity.
To jest tak naprawdę pewien etap powrotu kapitału na polski rynek, bo wiemy dokładnie, że obóz Zjednoczonej Prawicy od początku mówił, że kapitał ma narodowość i nie może być tak, że na polskim rynku funkcjonuje w przeważającej większości kapitał zagraniczny, który przecież narzuca też swoją narrację, narrację, która nie do końca idzie w parze z interesem narodowym, z interesem naszego kraju, a to jednak ten interes przede wszystkim powinien być reprezentowany.
No co jest? Dobra. Ja oczywiście znam tą mapę, grałem już w nią. Tak. I właśnie patrzcie, ja wiem, gdzie jest Jane. Jane powinien tutaj być albo na dole.
Więc Daniel Obajtek, który umacnia pozycję Orlenu, narusza wiele stref, wiele sfer, które do tej pory czuły się nietykalne, a właśnie planowana również fuzja z Orlenem, która jest już na horyzoncie, bo tutaj nawet Komisja Europejska, sprawdzając przepisy antymonopolowe, nie dopatrzyła się nieprawidłowości i Komisja Europejska dała wstępne zielone światło na przejęcie przez Orlen Lotosu i na taką fuzję.
Gdzie jest na dole? No zgadłem. Lecę tam kogoś odrodzić.
To jest również bardzo mocne narzędzie w ręku prezesa Daniela Obajtka, na które przecież nie tylko nieprzychylnie patrzą co niektórzy biznesmeni w Polsce, ale także za granicą.
Widzieliście to? No, co tutaj? Jak on tam wlazł?
Orlen umocni swoją pozycję na rynku europejskim i na rynku światowym, będzie bardziej konkurencyjny. Kiedy takie dwie spółki się połączą, będą mogły też negocjować zakup ropy naftowej po bardziej atrakcyjnych cenach.
No. <clears throat>
I jeżeli ktoś się wzmacnia, to zawsze ktoś inny próbuje atakować.
Nie.
Do tych ataków włącza się polska opozycja, która stara się przedstawić prezesa PKN Orlen Daniela Obajtka jako osobę Jak słyszymy, mają być po raz kolejny sprawdzane oświadczenia majątkowe, tym razem na wniosek samego zainteresowanego, czyli prezesa Orlenu, gdyż prezes Obajtek mówi jasno: nie mam nic do ukrycia, moje oświadczenia wielokrotnie były kontrolowane, również w czasach, kiedy rządziła Platforma, kiedy prokuratorem generalnym był Andrzej Seremet, Zjednoczeni szefem Centralnego Biura Antykorupcyjnego, a premierem Donald Tusk.
No nie mogę się ruszyć. No idź stąd. On nie umie grać. Dzięki. Szybko. Leć. No, szybko odrodźcie mnie. <clears throat> No co za ludzie.
Wówczas już Daniel Obajtek był na celowniku tamtej władzy i nie dopatrzono się żadnych nieprawidłowości, więc to, co dzisiaj wyciągane jest przez opozycję, to tak naprawdę odgrzewany kotlet i każdy doskonale wie, że służby specjalne nie dopatrzą się nieprawidłowości, bo tych nieprawidłowości po prostu nie ma w oświadczeniach majątkowych Daniela Obajtka, gdzie CBA już dwukrotnie stwierdziło, że zgadzają się one ze stanem faktycznym.
Pomocy. Help me. Help mnie. Dobra. Ja wam zrobię przerwę i widzimy się, jak już zacznie się kolejna runda.
Chodzi wyłącznie o to, żeby deprecjonować pozycję menedżera, który
Nim jest Marek Król, komentator Publicysta.
Dobra, jesteśmy już po tej głupiej gierce, jak nie wiem co.
Witam, dzień dobry, panie redaktorze. Serdecznie witam telewizję, witam redaktora.
Nie dlatego, że zginąłem, tylko gościu się kampił przy wszystkich.
Premier Mateusz Morawiecki mówi o nagonce, którą trzeba bezwzględnie potępić i napiętnować.
I ta runda trwała wiecznie. Się przykampił.
Problemu nie widzą politycy opozycji w całej tej sprawie.
Głupek.
Cały czas rzucają kolejne oskarżenia w stronę prezesa PKN Orlen Daniela Obajtka.
<gasps> Co ja powiedziałam? Sorki, bo się kampił. Po prostu.
Teraz łącząc też to nazwisko z synem byłej premier Beaty Szydło, Tymoteuszem Szydło.
Please.
Takich problemów nie zauważali ci sami politycy i ci sami dziennikarze w przypadku chociażby sytuacji dotyczącej syna Adama Bodnara.
No Jezus, no znowu jakieś słabe levele. Dobra, widzimy się. Albo dobra, niech będzie.
Otóż to właśnie syn Adama Bodnara, który miał poważne problemy z prawem, dodałbym do tego jeszcze paru innych
Nienawidzę grać z jakimiś, którzy mają szósty czy tam jakiś słaby level, bo oni zawsze są słabi i nie wiedzą, o co chodzi i my wtedy musimy.
dzieci, które były w dziwnej sytuacji prawnej, jak choćby Józefa Bąka. Józefa Bąka nikt nie zna, ponieważ pod takim pseudonimem, sfałszowanym nazwiskiem pracował Michał Tusk dla Old Express, świadcząc usługi i będąc równocześnie pracownikiem portu lotniczego w Gdańsku, gdzie jak wiadomo rządzą ludzie Platformy Obywatelskiej.
Ja uwielbiam się w to wpakować. O, o. Next later. Tik-tak.
Tak przez przypadek znalazł tam pracę jako analityk, ale równocześnie przeprowadzał pracę analityczną dla spółki lotniczej Amber Gold, pobierając za to pieniądze.
Tik-tak.
Wystąpiło podejrzenie wtedy o konflikt interesów, bo jakże można pracować i dla lotniska samorządowego, a równocześnie służyć informacjami spółce, która potrzebuje informacji analizie Old Express na temat przepływu pasażerów etc.
Tik-tak stoi. Na easy, na easy. Tik-tak. Patrzcie. <gasps> Tik-tak. <clears throat>
Puentując, powiem tak, że oczywiście bardzo, bardzo niezależnie zachował się wówczas Andrzej Seremet, niezależny prokurator, ponieważ gdy pojawiło się podejrzenie i zarzut konfliktu interesów,
Czekam od tik-taka. Juhu! <clears throat> Nie.
które wystąpiło w przypadku pracy
Run!
Michała Tuska vel Józefa Bąka, to Andrzej Seremet przeprowadził śledztwo wtedy prokuratorskie, ale nawet w trakcie tego śledztwa nie poprosił o przesłuchanie, prokurator nie poprosiła o przesłuchanie Michała Tuska.
<clears throat> Aha, on wyszedł, ja. To było bardzo śmieszne. Psiu. No nie, jeszcze raz.
Także śledztwo zostało oczywiście umorzone.
Kogo ja chcę na Killersa?
Nie poproszono na przesłuchanie Michała Tuska, myślę, że dlatego, żeby coś tam nie chlapnął, nie powiedział niestosownego, więc w ogóle nie wystąpił w tym śledztwie.
Aha, to był taki Masked Mars. Wiecie, na kogo ja zbieram? Już mi mało brakuje.
Ciekawe dochodzenie prokuratora.
Zbieram na
A wracając do Tymoteusza Szydło, no to jest obrzydliwa już taki lincz, nagonka sięgająca dzieci.
Siren Heada. Paparoni 100 i o!
Pan Tymoteusz Szydło pakuje i tu zwracam uwagę na spółce, gdzie pan Obajtek ma 10%, dwóch największych udziałowców ma po 35%, czyli razem 70% udziału, a spółka ta nazywana jest w mediach totalnej opozycji spółką Daniela Obajtka.
Red Scammer. Ja chcę go mieć. Ja chcę go mieć. Ja chcę go mieć. Jeszcze 12 leveli, Jezu, ale ja chcę go mieć. Zawsze go bałam, ale teraz się z niego śmieję.
To tak jakby ktoś powiedział, że ponieważ każdy z nas ma, pan redaktor, wszyscy mamy udziały, ponieważ płacimy podatki, udziały w dochodach państwa, to ktoś nazwał na przykład państwo polskie państwem Marka Króla, no, czy pana redaktora.
Level 9, dobra. Robię wam ucinę.
No totalny absurd. Oczywiście to jest zamach nagonki, szczucia i wytwarzania takiej.
Jak mnie złapie albo się skończy runda, to wtedy dopiero.
Na Daniela Obajtka, na prezesa PKN Orlenu mają miejsce.
Albo niech będzie, zagram tą ostatnią rundę i wiecie, co wtedy zrobię?
Jakie są konteksty te polityczne, te gospodarcze? Wiele osób wiąże to z tym, że polska firma, jaką jest PKN Orlen, może być jeszcze silniejsza, może być jeszcze większym gigantem po przejęciu Lotosu.
Poczekam. Zrobię wam taką, nie wiem jak to nazwać, przerwę, a później, jak będę killerem, to dopiero wtedy z wami będę.
No, odpowiedź na to pytanie pana redaktora jest prosta. Należy zniszczyć Daniela Obajtka jako prezesa największej spółki z udziałem Skarbu Państwa, po to, by zniszczyć wszystkie zaprogramowane i zrealizowane dotychczas projekty biznesowe Orlenu. Jak się to zniszczy, no to wtedy właściwie Polska nie ma istotnego, dużego gracza, który potrafi inwestować na polskim rynku, ale nie tylko na polskim rynku, na rynkach zagranicznych. Innymi słowy, wracamy do realizacji ideałów Donalda Tuska i jego formacji, kiedy oni byli przy władzy, Polska się zwijała tak naprawdę, właściwie wyprzedawano wszystko. Tusk uważa nawet, że można sprzedać narodowego przewoźnika, czyli LOT, choć wszystko wskazuje, to są potwierdzone dane, że narodowy przewoźnik przynosi 1% dochodu, prawie 1% PKP wytwarza narodowy przewoźnik, jest niezwykle ważny dla rozwoju kraju. Więc wtedy oni chcą doprowadzić do tej sytuacji, że Polska się zwijała. Polska się rozwija od dwóch kadencji, kiedy przy władzy jest Prawo i Sprawiedliwość i Zjednoczona Prawica. No i to wszystkim drażni, a zwłaszcza drażni, powiem to Wprost i Niemców, i Rosjan. A więc ich ekspozytury, które działają na terenie Polski, będą niszczyć wszystko to, co daje szansę na budowanie wielkości Polski, siły Polski, zwłaszcza siły gospodarczej. I z tym nie zaprzestaną w tych działaniach.
Publicysta Marek Król, panie redaktorze, bardzo dziękuję za rozmowę, czas poświęcony i za ten komentarz. Komentarz, który kończy nasze spotkanie. To wszystko w tym serwisie, ale niebawem już kolejny. Zapraszam, przyjemnego dnia.
Mama z tatą i tak się już nie zejdą. No ale skąd ta pewność? Mama mu nie da szansy, to jest historia, on ją zdradził. No niby tak, ale... Nie wiem, no teraz jest...
Aby przestał myśleć o przeszłości i zaczął
No idź stąd.
Bar, w którym pracuje Natalia, został niespodziewanie zamknięty. Dziewczyna chciałaby się dowiedzieć od jego właścicielki Wandy Kalety, co się właściwie stało.
Pani Wando!
No.
Dzień dobry, właśnie do pani Do pracy, a pan zamknięty, co się dzieje?
Co za ludzie.
Dziecko, musiałam go zamknąć. Już nie mam nawet na towar.
A tak nagle, a co ze mną?
Kochana, już nie pracujesz. To dla ciebie.
100 złotych? Przecież pracowałam 2 tygodnie.
A ja haruję całe życie. Dziecko, weź się w garść i poszukaj sobie jakiejś nowej roboty, mała. W życiu nic nie przychodzi samo. Do widzenia.
Nie opłacało się.
Jestem zajęta. Zadzwoń później. Wybaczył.
Ale wybaczyć co? To, że wierzyłaś w jakieś bzdury? Jakąś magię, czar?
A oto ekipa dwóch prawdziwych ziomków.
Ja bym się nie odzywała, sorki. Ale mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, a więc nara.